Cześć kochani, z tej strony BlingMamma. Możecie być troszeczkę zdziwieni, że widzicie mnie na tej akurat platformie, a nie na Instagramie tak jak zwykle. Natomiast zaczynamy nowy etap. Od teraz będziecie widzieć też moją mordkę tutaj. Ostatnio wrzuciłam małą tam opowieść na Instastory na temat przekuwania oczywiście. I dostałam bardzo dużo odpowiedzi typu fajnie się Ciebie ogląda, w końcu ktoś to mnie denerwuje na Instagramie i tak dalej, więc postanowiłam, że będę Wam nagrywać filmiki również na YouTubie. Oczywiście nie tylko dlatego, ale bardzo dziękuję przy okazji wszystkim osobom, które tak napisały, jesteście bardzo kochani. Zdecydowałam się też nagrywać te filmiki, dlatego że w tym roku, w marcu, dowiedziałam się, że choruję na stwardnienie rozsiane. Nie było to za radosna wiadomość i w związku z tym chciałabym zrobić sobie takiego rodzaju pamiętnik może, w którym będę sobie zapisywać takie fajne, fajne dni, które przeżyłam. No i oczywiście bardzo chętnie podzielę się też z tym z osobami, które chorują na coś innego albo nie chorują, po prostu którym brakuje trochę motywacji do życia, bo powiem Wam szczerze, że odkąd się dowiedziałam, no to zdecydowanie <laughs> bardziej chce mi się żyć. Chcę robić sobie jakieś fajne wycieczki, jakieś wyjazdy, myślę, że to będzie dosyć ciekawy content, więc jeżeli jesteście zainteresowani, co będę robiła, no to mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Dla osób, które w ogóle mnie nie kojarzą i nie wiedzą, skąd się tutaj wzięłam, no to jestem Wiktoria, pracuję na co dzień w Łodzi, w studiu tatuażu Atrament przy ulicy Piotrkowskiej. Mam tam taką swoją małą norkę, w której no, moi klienci już na pewno dobrze kojarzą. Taki swój malutki pokoik, gdzie właśnie wykonuję przekucia, bo jestem piercerem zawodowo w tym momencie, bo zawodów już miałam <laughs> bardzo wiele w swoim życiu. No i co? Tak naprawdę myślę, że moje życie może być całkiem ciekawe dla osób, które pracują powiedzmy w biurach i tak dalej, więc oczywiście nie obrażając nikogo pracującego w biurze, no ale studio tatuażu to jednak jest dosyć specyficzne środowisko pracy, więc mam nadzieję, że Wam troszkę uszczknę rąbka tajemnicy przy okazji. No i że Was nie zanudzę, postaram się jak najbardziej. Musicie po prostu oglądać, przekonacie się, jaka jestem, kim jestem i tak dalej. No to też byś się mogła przy okazji przedstawić. To jest jedno z moich dzieci, <laughs> które mam. Drugie gdzieś tam biega po domu, przy okazji w ogóle, że Wam pokażę, jak się pojawi. Jaki jesteś piękny. To jest to niegrzeczne dziecko.
I don't fuck with you.
No i co, żyjemy sobie tutaj, mieszkamy sobie 3 kroki od pracy, więc ogólnie mamy ustawione życie. Zobaczymy, czy będzie to ciekawe dla Was do oglądania. Mam nadzieję, że tak. No i co, widzimy się w następnym filmie. Teraz niedługo szykuje się fajny wyjazd. Mam nadzieję, że zrobię Wam z tego też fajny materiał. Ciekawy, to będzie wyjazd do takiego super spa, więc no myślę, że będzie fajnie. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i kolejne filmiki będą troszeczkę ciekawsze niż moja kanapa w salonie.